Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Robert Czaplejewicz z naturalny doskonale kropka p l. Dzisiejsze nagranie będzie dotyczyło badań, które powinieneś, powinnaś zrobić, gdy przekroczysz czterdziesty rok życia. To przepiękny wiek, w którym jesteś, żyjesz pełnią życia na pełnych obrotach. Jeśli się coś dzieje, sięgasz po odpowiednie leczenie, ale jeśli się nic nie dzieje, no właśnie, lepiej zapobiegać niż leczyć i w badaniach profilaktycznych właśnie o to chodzi. Jakby nie patrzeć, jak było w filmie czterdziestolatek, czterdzieści lat minęło jak jeden dzień. Jeśli masz takie odczucie, to znaczy, że nadal czujesz się młodo. To wcale nie wyklucza, że nic w swoim organizmie złego nie może się dziać. Oby tak nie było. A zatem, jakie badania należy zrobić, żeby być jeszcze bardziej zdrowym? Naturalny doskonale, popierając terapie naturalne, czyli fitoterapię, nie neguje, a wręcz zachęca do wizyty u lekarza specjalisty, czyli lekarza pierwszego kontaktu, aby on zlecił odpowiednie badania i żeby czuć się jeszcze bardziej zdrowo. A zatem oczywiście wizyta u lekarza i podstawowe badania. Podstawowe badania to jest oczywiście morfologia i O B. Co to jest O B? O B to jest tak zwany odczyn Biernackiego i on może, jego, jego, jego duża wartość może wskazywać jakieś zakażenie, jakąś infekcję. Ale jeśli chodzi o samą morfologię, to stanowi podstawę oceny zdrowia. Nieprawidłowy wynik może sygnalizować niedokrwistość lub nadkrwistość. Zwiększenie liczby białych krwinek, tak zwanych leukocytów, sygnalizuje istnienie stanu zapalnego, a zmniejszenie dysfunkcję w pracy wątroby czy naczyń wieńcowych. A więc masz od razu yy, wgląd w kilka narządów. Wzrost liczby czerwonych krwinek może świadczyć o niedotlenieniu lub odwodnieniu, co jest bardzo częste, gdy szybko żyjesz, dużo pracujesz. Możesz nie mieć czasu na uzupełnienie wody. Spadek czerwonych krwinek może być w chorobie nerek, anemii i niestety w białaczce. Podwyższony poziom hemoglobiny może sugerować zbytnie zagęszczenie krwi prowadzące do zakrzepów. I to podstawa. A jak zakrzepy, może mieć to jeszcze gorsze powikłania.
Profil lipidowy, czyli nasze tłuszcze. Mierzy się, by określić poziom cholesterolu. Oznaczając tak zwany zły cholesterol, L D L, można wykryć zagrożenie miażdżycą, cukrzycą, chorobą wieńcową i zawałem serca. Cukrzycą oczywiście pośrednio. Dobry cholesterol to jest H D L. Im go więcej, tym lepiej. Jest potrzebny do wytwarzania witaminy D, kwasu żółciowego i hormonów płciowych. Tak, tej witaminy D, która jest zalecana jako suplement diety, bo mamy jej za mało. Następnie poziom glukozy, czyli cukier. Jak żyjesz w stresie, żyjesz na pełnych obrotach, to być może często zdarza ci się podjadać. I być może, żeby sobie zrobić przyjemność, jesz słodkie, za dużo tego słodkiego. Cukier we krwi, czyli jego poziom, określa zagrożenie cukrzycą. Wysokie stężenie prawie zawsze świadczy o cukrzycy. Niedobór może być związany również z cukrzycą. Także bez względu na to, jaki masz poziom cukru, warto wiedzieć, jaki rzeczywiście on jest. No, to dotyczy głównie facetów. Antygen P S A, nie psa, tylko P S A. Czyli jest to antygen gruczołu krokowego. Nawet jeśli nie masz żadnych dolegliwości, warto zrobić takie badanie. Jakie dolegliwości? No z oddawaniem moczu. Nie wstajesz w nocy, możesz prawidłowo y, oddawać mocz. To taki antygen po czterdziestce warto sobie określić. Określić jego wysokość. Oczywiście konieczna byłaby wizyta u urologa, by zbadał gruczoł krokowy bezpośrednio, a nie tylko w badaniu y, takim laboratoryjnym. No i ciśnienie. <clears throat> Zwłaszcza gdy żyjesz w stresie, ciśnienie może być podwyższone i możesz czuć na przykład zmęczenie, a to chodzi o ciśnienie. Nawet się zrymowało. Warto, abyś mierzył, mierzyła ciśnienie regularnie. Oprócz tego, oprócz tych rzeczy, które powiedziałem, warto zrobić jeszcze podstawowe takie cztery badania. Po pierwsze, badanie moczu. Jesteś wtedy w stanie rozpoznać, a właściwie lekarz, choroby nerek, wątroby i dróg moczowych. Umożliwia wykrycie predyspozycji do tworzenia się kamieni w nerkach czy drogach moczowych. Ułatwia zdiagnozowanie cukrzycy i żółtaczki.
E K G spoczynkowe. Służy do rozpoznania chorób mięśnia sercowego. Ile razy w ciągu życia masz robione E K G? No właśnie, po czterdziestce warto zrobić. Pozwala też monitorować funkcjonowanie rozrusznika serca. Badanie jest bezbolesne, może być bezpieczne i powtarzalne wielokrotnie. Kolejnym takim badaniem dodatkowym jest R T G, czyli rentgen klatki piersiowej. Taka jest prawda, że to, co się dzieje w płucach, nieraz przez długie lata się dzieje i ty nawet o tym nie wiesz. Nie daje o sobie znać. Dlatego osoba na przykład niepaląca powinna robić prześwietlenie raz na dwa lata. Oczywiście jeżeli palisz, to częściej. I wreszcie U S G piersi. Jest to jedno z najważniejszych badań profilaktycznych. Łagodne zmiany oraz nowotworowe możesz tym wykryć. Zalecane jest właściwie od czterdziestego roku życia, chociaż kiedyś było zalecane później dopiero. Bardzo Ci dziękuję za uwagę. Przedstawiłem, jakie badania należy zrobić po czterdziestym roku życia. Mam nadzieję, że to troszeczkę uczuli Cię na to, żeby dbać bardziej o swoje zdrowie, że nie tylko praca i większy stres, który sobie fundujesz, ma znaczenie. Ma znaczenie najważniejsze to, żebyś żył, żyła jak najdłużej i żeby to Twoje zdrowie było jak najlepszym porządku. Zapraszam Cię do odwiedzenia mojej strony naturalny doskonale kropka p l, a także poniżej tego nagrania jest na przykład fanpage albo są artykuły do przeczytania. Zapoznaj się z nimi, znajdź dla siebie coś ciekawego. Jeszcze raz dziękuję Ci za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia. Z tej strony mówił Robert Czaplejewicz.